Mój synu, widzę twoje zmagania. Wiem, jak bardzo boisz się niewidzialnych sił, które próbują odebrać ci pokój. Byłem tam, kiedy szeptałeś w ciemności: Boże, chroń mnie i moją rodzinę. Pozwól, że powiem ci coś. Żadne zło nie ma władzy nad tobą, gdy trwasz we mnie. Każda twoja modlitwa o ochronę wznosi się do mojego tronu. Aniołowie już stoją przy tobie, a moja obecność otacza twój dom. Wiem, że są dni, kiedy czujesz się atakowany, gdy lęk próbuje wejść do twojego serca, ale ja nigdy cię nie zostawiłem. Moja ręka osłania cię, moja krew daje ci zwycięstwo. Zapamiętaj, broń, którą przygotowałem dla ciebie, jest silniejsza niż jakiekolwiek ciemności. Twoje życie i twoja rodzina są w moich rękach. Nie ma takiej mocy, która mogłaby zatrzymać moje błogosławieństwo, gdy ja mówię: jesteś chroniony. Widziałem, jak walczyłeś w modlitwie o swoje dzieci, o małżeństwo, o pokój w domu. Każde twoje westchnienie i każda łza stały się wołaniem, na które odpowiadam. Nie lękaj się tego, co nadejdzie, bo ja już idę przed tobą, burząc plany nieprzyjaciela. Dzisiaj ogłaszam nad tobą ochronę. Dzisiaj stawiam mur światła wokół twojego domu. Dzisiaj przypominam ci, że jesteś moim dzieckiem i żadna broń przeciw tobie nie zwycięży. Twoja modlitwa ma moc. Twoje słowa wypowiedziane w wierze zmieniają atmosferę twojego domu. Uwierz, że to nie koniec. To dopiero początek nowego czasu, w którym doświadczysz pokoju, jakiego jeszcze nie znałeś. Pomódl się teraz ze mną. Panie, proszę Cię o ochronę przed wszelkim złem. Otocz mnie i moją rodzinę swoją mocą. Niech Twój pokój i Twoja światłość będą w naszym domu. Niech aniołowie strzegą nas w dzień i w nocy, a Twoja obecność będzie naszą tarczą. Ufamy Tobie, Panie, bo tylko Ty jesteś naszym schronieniem. Amen. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, polub ten film, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje ochrony Bożej.